Cześć moi drodzy, dzisiaj chciałem wam pokazać bitewkę z Skodą czeską T W P. Nie, to nie jest T W P, Skoda T pięćdziesiąt. Czołg średni, średniego poziomu. Idziemy sobie na góreczkę. Himmelsdorf. Bitwa spotkaniowa. Losowanie na ósemki. Nie, to jest kit. Idziemy na góreczkę, ładujemy. Dobra, tam już podjeżdżają. T dziewięćdziesiąt dwa wyjeżdża jak paś. Jedna pestka, druga pestka, boom, nie ma go. Dobra, uciekła lorka, chowamy się, przeładowujemy, żeby wyjechać z całym magazynkiem. To jest właśnie gra z Skodą. Jeżeli wyjeżdżasz na jakiś czołg, prawdopodobnie przyjmiesz strzała, więc upewnij się, że masz pełny magazynek, żeby go, żeby te trzy, trzy pestki wsadzić. Nie zawsze się da, ale trzeba próbować. Dobra, no i tu czekam, aż się wystrzelają, bo tam ten kurczę um, Udes siedzi i jego za bardzo nie przebije ze zwykłych pestek. A. To jak się... To gdybym wyjechał, to bym dostał od niego pestkę za darmo, nie? Bo bym mu nic nie wsadził, więc kombinuję z drugiej strony. Tu mamy już jednego fraga trzysta siedemdziesiąt. No, zasłanianie. To jest nowa gra w wocie. Zasłanianie. Nie chcą tutaj wyjeżdżać. S T G. S T G. Wyjeżdża. Strzeli. Bum, strzelił. Wyjeżdżamy. I kasujemy go. Raz, dwa. A, jeszcze ci nie. Udes dojechał. Pieprzony będzie tam siedział i przeszkadzał. Dobra, przeładowujemy. I czekamy, co się tu dzieje. Trochę ich tu dużo. Nawet za dużo. Pięć czołgów na całą drużynę. Jest lorka skończona. Dostałem gonga. O, to jest... Jest. Trzy fragi, nice. Trzy pestki udało się wsadzić za jedną otrzymaną, więc balans jest pozytywny. Ładujemy. Ich tu było dużo, ale same ogryzki praktycznie. Progetto. Kurczę, Skorpion. Nie chciałbym dostać za pięć stów.
O, dostał. Ładnie. I bam, cztery fragi. Nice. dwa tysiące damage'u. Pestka wsadzona za darmo, ładnie ładuje. Dobra, tutaj mam obstawy, już wyjeżdżają. Jakbym sam był, to by wyjechali na mnie, bo widzieli, że się ładuje. Kończę, kończę. Nie dobijajcie, nie dobijajcie. Hmm. No i zawsze tak. Dobra, trzeba Skorpiona skończyć. No, kurwa, czterysta siedemdziesiąt. Ale skończony. Pięknie. pięć fragów. No dobra, ładujemy. Kurde, ich tu tyle, tyle ich tutaj było na tej górce, kurde. Że myślałem, że dostał mnie w pierdziel, ale został tylko jeden. Nie, już wszyscy ubici. Dobra, to jedziemy na dół. Sprzątać na dole. Czyli jest dziewięć siedem. Oni mają więcej hapa niż my. Jeszcze tu podjechałem zobaczyć, czy nie ma przestrzału na coś jest tu, ale to zanim skupi, to kurde. A, jednak wjedzie. Dobra, pestka wsadzona, nice. A, jeszcze to się nie udało. Co to w ogóle... Co to w ogóle za misję mamy tutaj? trzy i pół. Zadaj trzy i pół tysiąca P W uszkodzeń niszczycielom czołgów. O, fuck. Uszkodzenia postęp się. Zadaj uszkodzenia ośmiu pojazdom przeciwnika, wygraj bitwę. A na Chimerę? Uszkodzenia dwa tysiące. Umożliw swoim sojusznikom zadanie dwa i pół tysiąca. A to, to lipa. Dobra, no i co? Trzeba jechać na dół, bo tam tylko z dwa zostały. Jadę tutaj, bo sobie pomyślałem, że ten jak, Jagdtiger chyba pojedzie tutaj. W tą stronę. Więc godzimy. trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt cztery uszkodzeń, pięć fragów. E B R na gonga. Ja mam Skodę dziesiątkę, ale tą sobie zostawiłem, bo a, fajnie się nią gra. Nie sprzedawałem jej. I uciekła. Menda. Dobra, oni tam kapują. Nie chcę od sto trzydzieści. No, no może by mnie nie zdjął, ale zostałbym na oparach. Jest jak Skorpion. <laughs> Skitrał się.
Uh, nice. Nie ma przystrzałów na tego S U. sześć fragów. Przeładowujemy i zmieniamy pozycję. Su goni tam, czyli już muszę tam podjeżdżać. Ile jeszcze? Kurczę, na powtórkach nie pokazuje czasu, ile ładuje. Ale już prawie, że dostał strzała. No, ładnie. I pum. Eber z tyłu. Gąska, jasne. Kur... Z porażkę też. Ty gówno. Zblokował się, ale jeszcze zdąży strzelić. To nic, ciągle mam dużo hapa, jak Tigrys został. osiem fragów. No tu jedzie? Nice. Wszyscy ładnie ich drużyna współpracowała ze mną. Pozwolili mi zrobić osiem fragów. Miejsc. <laughs> Chyba refleks, nie? Że kur... Masakra. I już czekał na mnie. Szybko, szybko się odwrócił ten Jagdtiger. Zajebiście szybko. Chyba że mi się tak wydawało. Ale to już czy mógłbym wstać na prawie pięć tysięcy damage'u by było, tak? Tylko cztery tysiące. No tylko aż osiem fragów, nice. Ładna bitwa. Także dziękuję drużynie przeciwnej za fragowanie. S T R V walczy. <laughs> Kurwa, szybko ten Jagdtiger się obraca. A, może lightowy by nie dał rady, ale... Hmm. Bum. Zszedł. Okej. Zwycięstwo. Przejdźmy do wyników. A tutaj mam. Dobra. A więc tak. Medal, medal mistrzowski. Klasa mistrzowska. E, medal Radley'a-Waltersa za zabicie ośmiu, zrobienie ośmiu fragów i specjalista za sześć fragów. E, a więc pierwszy ex, pierwsze miejsce, cztery tysiące sto trzydzieści sześć uszkodzeń, osiem fragów, tysiąc trzysta dwadzieścia osiem expa i na szczegółowym mamy, co tam, dwadzieścia pestek wywaliłem, dziewiętnaście do celu, osiemnaście wsadzonych. Nice. Nieźle. Koncie premium i z bon-, e, co ja mówię? Konto standardowe i z bonusami e, e, świątecznymi trzydzieści jeden zarobiłem. Ładna bitwa. I dziękuję za uwagę i zapraszam na więcej.